Siema, witam was, ja jestem Polski X1 i szybkie wyjaśnienie przed odcinkiem, dlaczego nie było odcinków, no po prostu dlatego, że byłem na wakacjach i tyle, nie? I ten odcinek został jeszcze nagrany przed moimi wakacjami, ale nie chciałem się go montować, więc zachęcam do oglądania. Cześć.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Siema, witam was, ja jestem Polski X1, to są kolejne moje letnie remonty. To jest piękna Satsuma i widzimy się w grze. Dobra, widzimy się w grze. Jak ja tu grę zapisałem niby, tak? Też się da, dobra. Dzisiaj zmieniamy wnętrze naszego pięknego gównomobilu. Pacjenta, pacjentki. Któryś tu, o. To można wywalić. Dobra, generalnie zakładamy tutaj wszystko oryginał oprócz kierownicy i zmieniamy drążek biegów. Może jeszcze turbinę założymy, jak starczy czasu. Gdzie jest narzędziówka? Tu jest narzędziówka. Kluczyk numer 9. Albo nie, pierw ściągnę to jedno siedzenie. I przykręcę drążek biegów, bo z tym jest dużo problemów później. Ta kierownica, co tutaj jest, ta jest mega ładna, podoba mi się, dlatego zostaje. Może siedzenia kubełkowe też bym zostawił, ale nie wiem, jakoś mi się to nie podoba w tym samochodzie, nie czuję tego, żeby to tu pasowało i chuj. <clears throat> No. O, od razu się zdemontowało. Nie trzeba było nic klikać. No to narzędziówkę do środka wezmę, bo tak. Zapomniałem, co miałem powiedzieć. Z wrażenia. W ogóle tutaj widzę, że jest mały pierdolnik niepotrzebny. O, idealnie. Myślałem, że już nie doleci. Odkręć się, bo ciebie tu nie chcę. Mam lepsze rzeczy. Gdzie tu jest jeszcze jedna? Jest. Ten drążek to w ogóle też taki trochę raili. Pokrzywiony w ogóle.
Też się rozmyśliłem co do tych świateł, jednak ich nie zakładam. Są brzydkie, nie podobają mi się. No tutaj będzie znaczy nie skóra, tylko ta zebra. Zjebelka. Na początek miał być różowy, ale uznałem, że nie. No tu jeszcze siedzeń nie ma, więc będzie się dobrze to montowało. Później będzie gorzej jakby do siedzenia. Będzie źle trochę montować, ale awaria podstawą tuningu. A to ma tyle do tego samochodu, co nie wiem co. Znaczy sporo ma do tego samochodu, bo jakby nie ten pożar, to nigdy by się nie doczekała tuningu. Więc jej to na dobre wychodzi. Dobra, pierwsze zamontuję główne siedzenia te z przodu i na koniec kanapa. A to skurwysyństwo małe też jest niepotrzebne, bo jak zakładam nowy wydech, to nie bardzo. Czym się w ogóle różni C-Driver od zwykłego? Nie wiem, nie rozumiem tej gry. Nie wiem, założysz się tu? W sumie ja już mogę jechać. No przecież jest siedzenie. Załóż się. Gdy ja cię o to proszę. Nie wiem, <laughs> coś się tutaj nie kalkuluje z tym siedzeniem, ale... Dobra, uznajmy, że to jest na styk wymierzone. To jest chyba bardziej tych raili siedzeń, tych kubełkowych. Ja kubełkowych tutaj nie chcę widzieć. Kubełkowe mi się nie podobają w tej grze. Znaczy może by się podobało, jakby te pasy można było zapiąć, albo mieć pasy bez klatki, bo... No jednak ta klatka to mi się w ogóle nie podoba. Ja ten samochód robię pod siebie, także... No, złożyło się. Też chciałem tutaj takiego moda wgrać. Czterydrzwiowa Satsuma. Ale uznałem, że wolę sedana. Znaczy kołpę. Bo sedan to tak wiecie. Sedan to jest jednak duża różnica. Najbardziej wolę kołpę. Kołpę najlepsze do driftu. To ma być królowa driftu. Takiego skina sobie jeszcze zajebistego przypierdolę.
Tylko musi mi się zechcieć go zrobić, bo... No przykręć się. Współpracuj. No, dobra. Jeszcze kanapa i wnętrze uznam za skończone. Nie odlatuj tylko. Kurwa. Dobra, kanapa została zamontowana. Jeszcze wyciągnąłem Satsumę z kanału, bo wpierdoliła się dwoma kołami i było ciężko, trzeba było trochę cofnąć. Dlatego pozwoliłem sobie użyć moda z siłą, bo nie pierdoliłbym się tak. Kurwa, 6 minut na zmianę wnętrza. To jeszcze sobie pokrowce przypierdolę, gdzie one są. Im mniej obiektów, tym mniejsze lagi. Gdzie się to zakłada? O, piękna Satsuma. Nissan Datsun 100A. Jest piękny. No piękny. Co tu można więcej powiedzieć? Jakoś tak dziwnie zaczęło lagować, jak to założyłem. Oczywiście wszystko się będzie mieściło pod tą maską. Więc kurwa. Montujemy dziada. Nitro najważniejsze, reszta to chuj. Nie, w sumie tutaj nie będzie pokazywało rozmiaru kluczy. Gdzie jest narzędziówka? Kiedyś cię znajdę. Się chowa rąbaniutka w kanale. Nie chcę być używana. Tutaj to głównie dziesiątka idzie, ale jak będą jakieś większe, mniejsze klucze, to też się ogarnie. Na Turbo GT dlatego, że ten samochód jest piękny. W oryginale. Nie chcę, żeby mi tu jakieś gówno z niego wystawało. To taktyka. Jakoś dziwnie te śrubki się tu wkręcają. Tak dziwnie szybko, nienaturalnie. Oczywiście przed poskładaniem jej do kupy to trzeba zrobić jazdę testową, bo kim ja bym był? Nie, czekaj, co tu teraz idzie, to idzie teraz. No jedyny minus, że takie gówno mi tu będzie wystawać spoza samochodu. Spoza mojej bryłki. To jest taki jedyny minus tego na obecną chwilę. Ale Ale się dostosuje. Oczywiście turbinę też można podkręcić. Bo ile tu jest niby? Oryginalnie. Chuj wie. Nie pokazujesz się. Chuj. Później to jakoś podkręcę. Po chuj ja to kupiłem. Filtry powietrza to jest zbędna rzecz przy turbince. To jest swing, to wyjebane w to. Tu idą te rzeczy. O kurwa. W sumie ja to pierw będę przykręcał, a później się tym ekscytował, bo jak coś źle zrobię, to będzie chujnia. Trzeba będzie znowu sprawdzać. W ogóle tak teraz zacząłem podziwiać, jak te śrubki są zajebiście zrobione w tej grze. To się odjebało. Kurwa mordo, ty już tu przykręcona jesteś. I ty odpadasz. Patrzcie, tutaj co się wkręca, to nie jest zardzewiała. Lul. Ja już tam w ogóle kurwa przykręciłem tubę, której jeszcze nie ma założonej. I chuj. A, bo to tutaj ten do wydechu idzie wszystko. Dobra. Dawaj ten zegarek śmieszny. Tam pójdę jeszcze pod samochód, to wszystko poprzykręcam, bo jak coś się rozdupi, to ja nie zdzierżę. Tutaj widzę, że trzeba będzie siódemeczki. Ale to na razie spokojnie. Do kanałów pozwolę sobie aż wejść, żeby... Ty na 10 minut odcinka, przecież ja dzisiaj skończę ten samochód. Trzeba tu jakiejś nadprogramowej pracy. Nie chcę kończyć tej serii. Kurwa, jak to ma być wydech podłączony? Halo. Tu ośka przeszkadza. Kurwa. Miałem wyjść do garażu, a nie z garażu. Coś jeszcze tutaj? Będzie robione łotototo zaraz. Tylko jeszcze siódemeczki potrzebuję. Dziwne, że jeszcze dziesiątka tutaj jest.
No i montaż. Co to za jakieś podejrzane wiadomości tu kurwa przychodzą? Dobra, tutaj musiałem na chwilę przerwać. To nie siódemka? Ósemka może. O dobra, mi się tu śrubki już zaczynają pierdolić w tym samochodzie. Ja sobie tu tak wejdę na noclipie, bo nie będę się tu gimnastykował z tą padaczką. Kurwa. Kurwa.
Mene säkin kotiin.
No, babcia do mnie dzwoniła, także mieliście chwilę filmu bez dźwięku. Nie wiem, jak to turbo zawalone ustawić. Wydech sobie założę i będzie koniec odcinku. Wydech musi być. Jak to idzie? Tak. Jak to kurwa wsadzić? Toż tam kurwa dzwoni. No, rusko gotowe. Nie no, oficjalnie to się tego kurwa założyć nie da. Zjebany jest ten wydech. Może go jakoś w połowie złapać. O, było, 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 było.
O kurwa było. No popierdoli mnie. Dało radę. Weszło. Myślałem, że dźwięku z gry już nie mam. Dobra, skręcamy to, zaraz jeszcze wydech założę, bo rułę to każdy głupi umie założyć. Oprócz mnie. Ty, a to ośkę tu nie haczy? No to tak widzę wszystko na styk zrobione. No haczy, kurwa. Ośkę będzie wycierać. Chuj. Może się nie rozjebie. W sumie te gumy to są chyba tylko zabezpieczające. Co tam leży? Dobra, to już same zbędne rzeczy praktycznie. Co jeszcze? Nitro i karoseria. To tam nitro każdy głupi umie zrobić. Dobra. Odpalamy. Ostatnia jazda na dzisiaj. Ile to ma niby mocy? Gdzie tu może być jakieś fajne miejsce, żeby ona se spaliła laczka? W sumie wiem gdzie. Kurwa, jak mi brakowało tego dźwięku z turbiny. Ażem kurwa zrobił. Nie, panie, to na ręczny mnie. Co tu się dzieje z tym amortyzatorem? Teraz to ja mogę robić rajd. Przecież to już nie jest rajdówka, ale... Chodzi jak marzenie.
Ja już się kurwa zakopałem. Patrzcie to kurwa. Mieli kołami. Zaraz ją tu wyciągnę. Gdzie on? A mój kurwa! <laughs> Tak zniknęła. Ja mam jeszcze moda na taki ten dym spod kół. Więc ja mam kapcia? <laughs> Awaria. Czekaj, muszę screena zrobić. Nie, no nie mogę, kurwa. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Wydech już zgubiony pewnie. Jednak nie. Ej, kurwa, stój. A to mi się nie wydawało, że ją trochę znosi. I to trzeba czasem ze sprzęgła <laughs> strzelić. No dobra, tam jest git. No spokojnie, to już jest taka ewentualna niedogodność. Kierunki działają. Nie wiem kurwa gdzie, jak tylko tylne lampy są. Nie, to serio działa. Lul. O kurwa. <laughs> Satsuma na dachu. <laughs> Kurwa, co tu się dzieje? A chuj, to nie idzie na miniaturkę. Dobra, ja sobie tu jeszcze wprowadzę, a na dzisiaj was żegnam. Cześć.